Siemano, cześć. Witam w drugiej części filmu pod tytułem Cały dzień jedzenia. Dziś troszeczkę nietypowo, bo zacznę od obchodu auta. Z tego względu, że jest godzina 6. Ruszamy sobie na załadunek i ja w takim przypadku nie jem od razu śniadania, nie wypijam kawy, tylko po prostu biorę sobie tam troszeczkę wody, włączę latarkę, troszeczkę wody, napijam się i dopiero jedzenie pierwsze będę jadł na miejscu załadunku. Owsiankę mam praktycznie gotową, tylko trzeba będzie dodać twaróg, jakieś owoce. I tym sposobem też możemy sobie właśnie wydłużyć post, który na redukcji nawet fajna sprawa, często stosowałem. Nagrywam na zewnątrz, że żona jeszcze śpi, zanim tam dojedziemy, to ona się ogarnie. Załadujemy i tak wam pokażę, jak wygląda pierwszy posiłek. Przeważnie jadam 4 posiłki, mam nadzieję, że dzisiaj uda mi się pokazać Wam 5. Większość jedzenia mam przygotowane, dzisiaj jest poniedziałek. Wczoraj, jak to zawsze w niedzielę, przygotowuję sobie sporo jedzenia w trasę. Cały dzień dzisiaj mamy jazdy, dlatego taki dzień wybrałem. Myślę, że będę nagrywał dużo częściej takie materiały. A dzisiaj akurat poniedziałek, taki dzień wybrany. Dzisiaj będzie mniej gotowania, ale na pewno będzie pokazane, jak te posiłki są przygotowane w poniedziałek. Część jedzenia na pewno mam już nawet na wtorek gotowe, takie jak mięso czy warzywa, które sobie kupiłem wcześniej. Kaloryka około 2800, gdyż aktualnie jestem na małym plusie, około 300 kalorii, także zobaczcie, jak to wygląda u mnie. Jesteśmy już na załadunku. Dziwna sprawa, bo w aplikacji mamy na godzinę 7 załadunek, oni nam mówią, że na 15. No nie, czekamy na jakieś tam informacje odnośnie tego załadunku, a tymczasem zrobimy sobie śniadanko, tak jak mówiłem. Tutaj już mam owsiankę praktycznie gotową, tak jak zawsze wieczorem sobie zalewam. Mamy tutaj jabłko, płatki żytnie, orzechy włoskie i kakao. I do tego teraz dodam sobie trochę twarogu oraz miodu. Nieodłączny element. Dobra, mam tutaj niecałe 300 gram tego twarogu. Damy 150. No i jest dokładnie 150. Miód gryczany.
No i mamy około 20 gram miodu. I tyle, gotowe. Proszę bardzo. Tu obok macie wszystkie składniki i makrosy, jak i w każdym posiłku. Ja zabieram się za jedzenie. Witam ponownie. Plany się troszeczkę pozmieniały, bo ten załadunek nam się cały czas przeciąga. Najprawdopodobniej załadują nas o 15. Chciałem to zrobić, że cały dzień będziemy jechać i te posiłki sobie będę przygotowywał. No wyszło jak wyszło. Zrobimy tak, polecimy. Myślę, że też będzie w porządku. Mamy godzinę 13. Teraz przygotuję sobie dwa posiłki. Pierwszy, który zjem teraz, będzie on na talerzu, i od razu drugi, który będę miał tam na jakąś 16, 17, będzie w pudełku. I ostatni, czwarty posiłek, to już zrobimy go po drodze. Też sobie przygotuję, ugotuję właśnie za chwilę makaron. Miało dzisiaj nie być praktycznie w ogóle gotowania, ale zrobię makaron, będzie on też na pewno na jutro. Do śniadania czy do obiadu to już wymyślimy sobie jutro. A więc co, idziemy do kuchni. Pierwszą rzeczą, którą zrobimy, to nastawimy wodę na makaron oraz podgrzejemy patelnię, żeby podsmażyć sobie udka.
A monkey, I've been dancing my whole life. But you just beg to see me dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I like your style. Ooh, you.
Na patelnię wlewamy 5 gram oliwy.
And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance.
No i dobra, teraz możemy sobie wyciągnąć z lodówki mięso oraz kaszę, które sobie wczoraj przygotowałem. To mamy kaszę bulgur oraz jaglaną, to na dzisiaj będzie. Tutaj mamy schab, który zaraz wrzucimy do pudełeczka. A na teraz mam udka z kurczaka, które sobie właśnie podsmażę tutaj na patelni. Trzy udka gotowane na parze.
<laughs>
Udka nam się smażą w tym czasie. Możemy posolić sobie wodę na makaron. Ja używam do tego soli kłodawskiej, bardzo fajna sól. Bogato odżywcza. Oraz naszykuję sobie makaron. Pełne ziarno, penne, 10 minut do gotowania. Dobra, teraz sobie rozłożymy dwa worki kaszy. Jedna jaglana, którą zjem teraz, a druga pójdzie do pudełka na później.
This is what we're waiting for. Is where we all came.
Dwa posiłki gotowe, makaron się gotuje na kolację, także zabieramy się za jedzenie. Do później. Makaron gotowy, odcedzony. Dobrą praktyką jest moją zaraz po ugotowaniu. Dzielę sobie całość to na dwa pudełeczka, bo tu jest 200 gram po 100. Jedno będzie na kolację, które później pokażę, jak przygotuję, a drugie będzie po prostu w zapasie, czy tam jutro dodam do tego serek wiejski, jakiś owoc, jak będę miał, i będzie kolejny posiłek.
In my head, this is where we all came from. The dreams we had.
Teraz pora na rzecz, którą chyba <laughs> najbardziej nie lubię robić, to zmywanie. Woda już nagrzana z płynem. Muszę się przyznać, że nie zawsze po każdym posiłku myję po sobie. Najczęściej robię to raz dziennie, jak mi się już troszeczkę tego uzbiera. Zagrzewam sobie wodę. Najczęściej jest to po gotowaniu. Zagrzewam sobie wodę w garnczku, wychodzę na zewnątrz i myję. Nie mam dzisiaj tego wiele. Z owsianki z rana, pudełeczko, patelnia, coś smażyłem przed chwilą. No i teraz po makaronie, także też nie odkładam tego zbyt dużo tych garów, ale mówię raz dziennie, nie zawsze na to czas pozwala, żeby sobie myć na bieżąco. Dlatego ja tylko raz dziennie myję i jest dla mnie w porządku. Zaczynamy.
Gary ogarnięte, wszystko ładnie, pięknie, mamy 14:15, czyli godzina 10 mi z tym wszystkim teraz zeszła. Spokojnie, bez nagrywania, 45 minut takie coś na pewno idzie zrobić, gdyż ustawienie statywu i tak dalej, z tym zawsze, zawsze schodzi. To nie jest taki właśnie też hop siup. Teraz idę jeszcze zrobić kawkę, zrobimy sobie na drogę, bo gdyż najprawdopodobniej tutaj o 15 nas załadują i lecimy w stronę kraju. Do później. Kurczę, jeszcze nie załadowana, ale dzisiaj mamy pecha, jeszcze nigdy tak nie było. Ładują nam już naczepę, jest godzina 16:15. Ładują nam od samego rana, naczepę jeszcze nie jest załadowana. Cały czas czas pracy leci. Co zrobić? Trzeba iść zjeść pudełeczko. Mogłem sobie to wcześniej na talerz naszykować, ale myślałem, że po prostu będę jadł podczas jazdy. No, co poradzić. Wchodzimy do auta. 10 godzin ładowania towaru. Naładowane może ze 300 kg. Lecimy z pudełeczkiem. Gdybym wiedział wcześniej, to bym sobie naszykował na talerzu. Tak jak wcześniej pokazywałem, tutaj w pudełeczku mam kaszę bulgur, kapustę kiszoną oraz 130 gram schabu. Tak to wygląda. Myślałem, że będę jadł po drodze, ale no, że naczepa jeszcze nie gotowa, nie ma ładunku, także zjadam sobie to teraz. Kolacyjka będzie później. A gdzie mój savoir vivre? Łyżka. Sayonara. Witam ponownie z rampy. Jeszcze jesteśmy niezaładowani. Dostałem wcześniej informację, że za jakieś 2 godziny powinniśmy odjechać. Pauza nie wyjdzie, taka dniówka. Co, wyszłem odcedzić tuńczyka. Zaraz przygotowuję sobie kolację, bo też już jestem zgłodniały. Mamy godzinę 21:30, także wskakuję za chwilę ostatni posiłek. Wchodzimy do kabiny i przygotowujemy. Coś Wam jeszcze pokażę. Zrobimy do tego sobie jeszcze śniadanko na jutro. A będą to dwie rzeczy. Kolacja oraz owsianka na rano. Zaczniemy od nastawienia wody. I tak. Mamy pudełeczko, tarujemy. Dzisiaj, w sumie to jutro, płatki jaglane, 70 gram. Jest. Otręby owsiane, również tarujemy, 20 gram.
Orzechy włoskie pierwszego tłoczenia. 30 gram orzechów i 20 gram żurawiny. Poszło 25, może być. Musli gotowe, czekamy tylko na wodę. A teraz miałem sobie przygotować makaron w pudełku na drogę, no ale z racji, że tak jest jak jest z tym załadunkiem, zrobimy go na talerzu. Wysypujemy, tu jest 100 gram makaronu, tak jak wcześniej pokazywałem, na talerz. Rozkładamy go równomiernie po całości. Tuńczyk, pół puszki dzisiaj, do drugiej porcji makaronu pewnie dam jutro. Tuńczyk w sosie własnym, spoko opcja, nie ma tyle kalorii co ten w oleju, a jak dla mnie równie smaczny. Dobra, tak mniej więcej na oko pół puszki. Jutro też pójdzie pół. Do tego damy tak. Warzywa, seler naciowy i cebulka, i czosnek, bo ubogo u nas teraz z warzywami, dopiero jutro będziemy najprawdopodobniej w markecie. Tak to bym dał jeszcze jakąś paprykę czy fasolę, albo na przykład pomidora. Obojętne wszystko jest, to co kto tam komu smakuje. Mam tylko selera, damy selera. Czosnek, cebulka pokrojone. A na samą górę troszeczkę jeszcze białka i troszeczkę tłuszczu. Dam taki fajny ser. Bardzo mi smakuje. Grecki, on jest bodajże z Kauflanda. Jest go 200 gram, ja to dzielę na 4 porcje po 50. On ma 270 kalorii w 100 gramach, także średnio kaloryczny, bardzo smaczny ser. Oczywiście na oko. Tyle pół, tyle ćwiartka. Udało się. Tak, 57 gram. Jutro będę głodny chodził.
W drobną kosteczkę pokrojony. Wrzucamy go na górę. Reszta z powrotem ląduje w lodówce. No i co, posiłek prawie gotowy. A jak to w moim stylu bywa, troszeczkę sosu na górę. I jeszcze upruszymy jedną rzeczą, mianowicie czosnek niedźwiedzi. Nie wiem, czy to z niedźwiedzi robią, ale jest dobry. Gotowe. Proszę bardzo, makaronik, feta, tuńczyk, seler, pełnowartościowy posiłek. Woda nie zdążyła się zagotować. Woda gotowa. Możemy płatki zalewać. Też tak na oko. Ciężko wytłumaczyć ile. No tak, żeby sobie cała woda wsiąkła w te otręby, w te płatki. Na razie to jest w formie płynnej, ale ja to przykryję i to spokojnie do rana sobie wchłonie. Ja rano tutaj powędruję jeszcze serek wiejski. Dałbym jakiś owoc, ale kiepska sprawa z tym. Nie wiem, czy mam jeszcze chyba, ale chyba jeszcze jedno jabłko jest. Troszeczkę jabłka, serek wiejski i kolejny pełnowartościowy posiłek na rano gotowy. I tak to by wyglądało, 2800 kalorii. Chciałbym to przedstawić podczas całego dnia pracy, jak cały dzień jedziemy. Właśnie w poniedziałek, że przygotowałem się do tego dnia w niedzielę. Zawsze tak robię. W niedzielę zawsze więcej tego gotowania jest. No niestety, dzisiaj z załadunkiem wyszło tak jak wyszło. Nadal jeszcze nie jesteśmy załadowani. Co poradzić, tak w transporcie czasami bywa, nie możemy wszystkich rzeczy przewidzieć, dlatego warto sobie na przykład to troszkę do przodu przygotować. W lodówce nadal też mamy woreczek jeszcze tam kaszy, on jest bodajże z wczoraj, z przedwczoraj. Jutro na 100% będzie gotowy, będę go musiał zużyć. Zużyję go z tym schabem, który robiłem wczoraj. Także ja gotuję sobie właśnie tak do przodu, później tylko praktycznie można powiedzieć, że komponuję podczas robienia, komponowania posiłków coś innego, gotuję jakiś tam kaszę, makaron, czy tak jak widzieliście przed chwilą płatki na rano. I co? Byłoby na tyle. Na pewno tego typu filmów będzie na pewno więcej. Ten dzisiejszy nie do końca mi się tak podobał, jakby nagrałem go tak jak chciałem. Będą na pewno będzie więcej z podaną kaloryką. Jak zacznę już redukcję, mam nadzieję, że wtedy będzie bardziej przydatne dla większości. No co, ja biorę się za jedzonko, jeszcze tylko oczywiście trzeba zdjęcie zrobić i dzięki wielkie, zostaw łapę, jeśli Ci film podobał. No i co, no i do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!
Dyzio, chcesz? Masz. Masz. Aha. Masz. Chyba mi kurwa makaron nie wyszedł, bo pies nie chce.
That my heart was made of stone. Yeah, if I was bulletproof, I love you, I can't tell.